Najlepszy odkurzacz pionowy roku dwa tysiące dwudziestego piątego i oczywiście jest to nowy Dyson. Mnóstwo nowości i najwyższa siła ssania, jaką kiedykolwiek miał odkurzacz pionowy. Ale czy warto zainwestować w nowość od Dysona? Cześć, jestem Dominik i w dzisiejszym odcinku Insight od Robotworldu, gdzie testujemy pomocników do Twojego domu, przyjrzymy się z bliska Dysonowi V szesnaście Piston Animal. To taki Rolls-Royce wśród odkurzaczy pionowych. Albo jakakolwiek inna luksusowa marka samochodów, która akurat Tobie się podoba. Zacznijmy od nowości, a moim zdaniem najciekawszą z nich jest nowa dysonowska ssawka, która została szumnie nazwana All Floor Comp Sense. To ssawka, która została całkowicie przeprojektowana, aby mogła poruszać się zarówno po twardych podłogach, jak i po dywanach. Nie jest tak, jak było to wcześniej w Dysonie, w modelu V piętnaście i starszych. Za każdym razem musieliście zmieniać ssawkę, jeśli przechodziliście z twardej podłogi na dywan, ponieważ były specjalistyczne ssawki przeznaczone do konkretnej powierzchni. Teraz jednak Dyson poszedł tak daleko, że absolutnie nie musicie już tego przekładać i znaleźli sposób, aby sprzątanie było równie efektywne bez konieczności zmiany ssawki. Co według mnie jest super, również ze względu na laser, ponieważ wcześniej w poprzednich modelach Dyson Laser był dostępny tylko w ssawce Fluffy, która była przeznaczona do twardych podłóg. Teraz jednak, kiedy mamy ssawkę przeznaczoną zarówno do twardych podłóg, jak i do dywanów, to laser wykorzystacie także wtedy, gdy będziecie odkurzać dywany, co według mnie jest super. Wielokrotnie brałem ten laser w modelu V piętnaście, na przykład z twardej podłogi, także na dywan i tak. Sprzątanie nie było wtedy tak efektywne, ponieważ w tej miękkiej ssawce brakowało rowków, które mogłyby wniknąć bezpośrednio w dywan i naprawdę dokładnie go wyczyścić. Ale po prostu musiałem jeździć z laserem, więc teraz w końcu jest to kompaktowe i macie ssawkę zarówno do twardych podłóg, jak i do dywanów jednocześnie i działa to lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Również główna szczotka ssawki przeszła pewne ulepszenia. Teraz są to właściwie dwie szczotki i mają teraz nowy stożkowy kształt. Taki stożkowaty i dzięki temu włosy nie mogą się już w żaden sposób w nie zaplątać. Włos pięknie wjeżdża w tę szczelinę, a Dyson ładnie go wciąga i ssawka pozostaje czysta. Ale nawet jeśli przypadkiem nie macie i ssawka się czymś zabrudzi, co oczywiście może się zdarzyć, to ssawkę można bardzo łatwo rozłożyć. Wystarczy hop, hop i nawet te stożkowe szczotki można bardzo łatwo wyjąć. Dla mnie super. Poprzednich ssawek nie dało się tak skutecznie rozłożyć. No i ostatnia zmiana w porównaniu do poprzednich ssawek od Dysona to taka, że laser nie jest już na krawędzi ssawki, tylko znajduje się na środku. Dzięki temu macie piękne, równomierne pole po obu stronach i laser. Dokładnie tam, gdzie celujecie. Moim zdaniem to świetne ulepszenie. Ten laser jest właściwie jeszcze trochę mocniejszy, dzięki czemu zabrudzenia widać jeszcze lepiej.
Żeby jednak nie mówić tylko pozytywnie, to jeden mankament w tej ssawce jednak znalazłem. A mianowicie, gdy odkurzacie większą ilość brudu, to dokładnie na środku toru odkurzania czasami zdarzało się, że zostawał pasek nieodkurzony. Jest to spowodowane konstrukcją samej ssawki i połączeniem dwóch szczotek, gdzie właśnie tutaj znajduje się panel, przez który doprowadzany jest prąd do lasera i do samych szczotek. Tak, tutaj cały czas jest szczelina, przez którą może przepływać powietrze ssące i rzeczywiście przepływa, bo zazwyczaj nie ma z tym problemu, ale czasami zdarzało się, że właśnie w tym miejscu odkurzacz zostawiał pasek nieodkurzony. Tak, to jest Dyson i tutaj naprawdę muszę być trochę bardziej krytyczny niż w przypadku zwykłych odkurzaczy. Ulepszeniu doczekała się nawet rura samego odkurzacza. Zobaczcie, bierzecie to, odkurzacie i nagle sobie uświadamiacie, hmm, tam w rogu jest piękna pajęczyna. Teraz jednak pojawił się mechanizm, właśnie ten. Wystarczy tak ładnie wziąć, wysysasz pajęczynę. Co więcej, nie musisz się nawet schylać, żeby go tam włożyć, ponieważ dysza ma wbudowaną sprężynę, która zapobiega odpadaniu stawu. To takie proste. Chmiel i możesz kontynuować sprzątanie. I tak, można by się schylić i normalnie zdjąć tę dyszę, ale po co, skoro nie trzeba? A ogólnie całe to doświadczenie użytkownika jest o wiele przyjemniejsze. Super jest też to, że jeśli musisz szybko odkurzyć coś na stole, albo na przykład nakruszyłeś do klawiatury, masz bałagan w jakiejś szczelinie, albo chcesz odkurzyć samochód, to możesz po prostu odczepić samo korpus odkurzacza. Ale to akurat nie jest żadna nowość. Nowością natomiast jest to, że tutaj już jest wbudowana ta końcówka, no, albo wbudowany nasadnik, dzięki któremu możesz od razu odkurzać i nie musisz nigdzie szukać tej końcówki, którą normalnie musiałbyś przypiąć. Oczywiście tę końcówkę też możesz do niego przypiąć, żeby... Ale możesz to zrobić od razu, bez konieczności szukania gdzieś tej końcówki. Moim zdaniem to jest absolutnie super. A ten bolec jest też tutaj na końcu samego drążka, więc nawet nie musisz szukać tej końcówki do drążka, ale ponownie, jeśli byś chciał, możesz ją tam łatwo założyć, żeby zwiększyć zasięg tej wyimaginowanej ręki. Kolejną nowością jest zgniatanie zanieczyszczeń bezpośrednio w pojemniku. Prosty, ale skuteczny mechanizm. Masz półprzezroczysty pojemnik na zanieczyszczenia, naciskasz i dzięki temu zmieści się tam od razu więcej brudu. Dzięki temu pojemność pojemnika na zanieczyszczenia wynosi aż jeden przecinek trzydzieści pięć litra. Opróżnianie pojemnika na odpady jak zawsze jest bardzo wygodne. Odpinasz rurę, otwierasz, wysypujesz zanieczyszczenia, zamykasz i jedziesz dalej. No i teraz wreszcie przechodzimy do samego korpusu odkurzacza. W nim ukryty jest nowy silnik Hyperdymium o mocy dziewięćset watów, a w nim kryje się ta bezkonkurencyjna moc z pierwotnych dwustu czterdziestu R W do trzystu piętnastu R W w trybie boost. Dla mnie osobiście maksymalna moc poprzedniego modelu V piętnaście już była wystarczająca. Ale fajnie wiedzieć, że można jeszcze podkręcić tę moc. Tylko żeby z czasem nie zwiększyli tej mocy tak bardzo, że odkurzacz będzie wciągał brud razem z dywanami i płytkami.
Oczywiście żartuję. Potrafi nawet rozpoznać, czy znajduje się na twardej podłodze, czy na dywanie i odpowiednio do tego dostosowuje swoją moc, aby była jak najbardziej efektywna. Moim zdaniem działa to naprawdę świetnie. Tryb automatyczny w Dysonie zawsze działa absolutnie rewelacyjnie, a swoją moc nawet zmniejsza lub zwiększa w zależności od tego, ile wykryje zanieczyszczeń. Mamy tutaj trzy tryby wydajności: Eco, Auto oraz tryb Boost. Osobiście najczęściej korzystałem właśnie z trybu automatycznego. Tryb Boost jest tutaj naprawdę tylko po to, żebyście mogli przetestować, do czego ten odkurzacz jest zdolny, ale tak naprawdę przez większość czasu nie będziecie go potrzebować. W Dysonie nie może oczywiście zabraknąć także wyświetlacza, na którym możecie ustawić moc odkurzacza za pomocą przycisku pod nim. Ale na tym wyświetlaczu widać także liczbę i wielkość zanieczyszczeń, które Dyson wychwycił. Dla stałych użytkowników Dysona to nic nowego, ale wierzę, że nowicjusze będą zaskoczeni. W sumie to nie pomaga zbytnio w sprzątaniu, ale dla mnie to zawsze była fajna funkcja. Filtracja jest tutaj nadal zapewniona przez filtr HEPA, który wychwytuje dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent cząsteczek. To jest filtr zmywalny, więc nie trzeba kupować nowego. Wystarczy go umyć, wysuszyć i można dalej spokojnie odkurzać. Muszę jeszcze wspomnieć o designie, który jest dość subiektywną sprawą. Jednym się podoba, innym nie, ale moim zdaniem jest super futurystyczny. Ale każdy musi przyznać, że gdy widzi Dysona, od razu wie, że to właśnie Dyson. A już samo to świadczy o tym, że w tym designie zrobiono coś dobrze. Czas pracy na baterii to aż siedemdziesiąt minut, a ładowanie od zera do stu procent trwa cztery i pół godziny. Odkurzacz waży trzy i pół kilograma. Odkurzacz można nawet połączyć z aplikacją MyDyson, która jest dostępna zarówno w App Store, jak i Google Play Store. Za pośrednictwem aplikacji możesz aktualizować oprogramowanie samego odkurzacza. Znajdziesz tam instrukcje, jak czyścić filtr HEPA, jak opróżniać pojemnik na odpady, jak ogólnie czyścić Dysona oraz mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. W zasadzie wszystko, czego nie będziesz wiedzieć o odkurzaczu, możesz znaleźć bezpośrednio w tej aplikacji. Żeby nie zapomnieć, do połączenia aplikacji z odkurzaczem mamy nawet wideoinstrukcję, którą zostawię Wam w opisie filmu. W zestawie znajdziemy oczywiście Dyson V szesnaście Piston Animal, jeszcze jedną stożkową końcówkę specjalizowaną do sierści zwierząt, która według mnie świetnie sprawdzi się w samochodzie, na kanapach i tym podobnych miejscach. Końcówkę kombinowaną, końcówkę szczelinową, uchwyt ścienny, do którego można podłączyć kabel i w ten sposób ładować waszego Dysona. Na tym uchwycie są jeszcze miejsca na dwa dodatkowe końcówki. Przynajmniej wszystko będziecie mieć ładnie w jednym miejscu. W ten sposób wszystko łatwo przypniecie i nie musicie się martwić, że coś zgubicie.
Oczywiście w zestawie znajduje się także instrukcja obsługi. No i to by był Dyson V szesnaście Piston Animal. To obecnie najlepszy odkurzacz wśród odkurzaczy pionowych. To odkurzacz klasy premium i z pewnością nie jest dla każdego, ale jeśli chcecie to, co najlepsze, to właśnie Dyson jest tym wyborem. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w wyborze nowego domowego pomocnika. Jeśli tak, byłbym wdzięczny za subskrypcję i już nie mogę się doczekać, co obejrzymy następnym razem. Na razie, cześć!